W dzisiejszym odcinku. O stary, cała mapa płonie. Ja nie mogę, jak to wygląda.
Mega.
No, żebyś wiedział, że mega. Ależ to wygląda, ja cię kręcę. Moi drodzy, dziś mam dla was nie lada frajdę, dlatego że Hunt zrobił prawdopodobnie najfajniejszy update w ostatnich latach. Update, w którym cała mapa płonie. I nie tylko dziś w odcinku w towarzystwie jednego z moich patronów, Asadera, będę miał okazję wam to pokazać. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście wspierać kanał, to wiecie, że można to robić właśnie na Patronite. Link macie oczywiście w opisie, zachęcam serdecznie.
Nie wiem, czemu słyszę dźwięk wskazówki, skoro stoję na niej, ona jest wzięta. Ją wziąłeś.
A, to tak, przepraszam, tak.
A to druga jest obok chyba, no bo tak nie wiem, o co chodzi. Jakiś dźwięk, jakby wskazówka buczała. Coś się zbugowało.
Jest koleś tutaj.
Nie trafiłem.
Kurde bele. Myślałem, że go granatem dorwę. Na daszku jest, nie? Na tym tutaj balkonie.
Tu był, no.
O tu, mhm.
Drugi jest bardziej z prawej. Kucał.
Kurde bele, no. Teraz już mi się nie wychyli chyba, wiesz? Nie wiem, jak my to podejdziemy.
Jak go strzelasz w sumie?
Tak o, strzelam, wiesz, w jego kierunku po prostu. Ucieka. Uciekł tam. Tam jest chyba wejście.
Masz pompę jakąś?
Mhm. A co? Romero, chcesz podejść?
No, to by było sens. A daleko to my im niewiele zrobimy.
Dobra.
A, dobra. Ale na dole, że do podniesienia jestem raczej.
Okej.
Myślałem, że on dalej jest. On siedzi centralnie w oknie nade mną.
Okej. Kurde.
I tam jest drugie okno, jak patrzysz jeszcze na wprost ciebie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Do góry masz wnękę, uważaj.
Nie!
Oj, oj.
Jak tu kurde podejść? Mam nadzieję, że się w oknie koleś wychyli, bo po prestiżu z tymi spluwami początkowymi to se można. O, okno obite.
Rzucił ci dynamit.
Wiem.
Czemu ja tym dostałem, to ja nie wiem.
Kurde, się tak ciężko gra, jak się prestiż zrobi i ma się wszystkie bronie od zera, to zaszaleć nie można za bardzo.
Nade mną jest dosłownie.
<laughs> Dobra, ja tu jestem na ich plecach.
To uważaj.
Tam ci uciekają.
Masz jak zrobić hałas, czy nie bardzo?
No, jak się ruszę, to będą wiedzieć, że tu jestem. Flesza rzucają. Zostałeś tym fleszem?
Nie. Zostawili pułapkę pod cholerę.
Jesteś w środku, czy jak?
Ja jestem tu na balkonie, z drugiej strony. Stój. A teraz już wiedzą, że tu jesteś.
Pułapki, no.
Kurde, jakby tu zajść. Tu by się trzeba wcelować.
A to coś tak buczy.
Pułapka, stój!
Wiem, widzę, widzę.
Okej. <laughs> Jak to robimy?
Ja otworzyłem okno, mogę się w to okno wychylić.
To spróbuj.
A.
Kurde bele, biegają tu, ja się boję trochę drzwi otwierać, bo nie chcę, żeby, wiesz, celowani byli. Jeden leży.
Chowaj się.
Chowam się. Nic mi nie jest jakby co.
Zabiłem.
No, pięknie, stary, to było po mistrzowsku.
<laughs> IQ 200 zagraliśmy.
No. O kurde, jakie to było dobre.
No i nice.
To było genialne.
Dostał kuszą w klatę centralnie.
Ja nie mogę.
A to są te nowe skiny.
Ja pierdykam. To nam poszło ładnie.
O, trochę się bawiliśmy z nimi.
Już idę do ciebie.
Dwa Winfieldy tutaj są, nie ma nic ciekawego za bardzo, wiesz?
Mhm.
Ale uważaj na pułapki, bo pod nogami wszędzie porozkładane.
Scofield Swift, czemu nie? Ach, kurde.
Ten sześciostrzałowy rewolwer taki.
Scofielda.
Taki mały magazynek bębenowy, no.
Dobra. Tam ci wyszli, my musimy załatwić bossa, który będzie pewnie na następnej lokacji.
Przy nas dosłownie, no.
Na więzieniu. To lecim, panie. Dobra. Teraz, czy tutaj ktoś przyszedł do nas?
Widziałem tego trapa, widziałem i wlazłem w niego na koniec, nie?
<laughs> Ale dobry strzał z kuszy, serio.
O, już nie było co zrobić innego w sumie. Zagrałem to na jedną kartę. Ty się leczyłeś, więc coś trzeba było zrobić. My tu przejdziemy tak sobie?
Tak sobie nie chyba. Ciekawe, bo to znaczy, że mam dosłownie.
A nie, przejdę, patrz.
W ogień?
No. Znaczy przez sam ogień nie, ale tak pomiędzy ogniem. Nic mi się nie dzieje.
O stary, cała mapa płonie. Ja nie mogę, jak to wygląda.
Mega.
No, żebyś wiedział, że mega. Ależ to wygląda, ja cię kręcę.
No.
Kurde bele.
Stary. Jak to wygląda? <laughs> Szaleństwo.
Walka w tym ogniu byłaby super.
Może posłuchali mnie i ja mówiłem, żeby taką strefę zrobili płonącą wokół w trybie Battle Royale.
Jak trzeszczy fajnie.
To kiełbacha trzeszczy, tak wiesz. <laughs> Prawie gotowa. <laughs> Tłuszcz się uwalnia. <laughs>
<laughs>
No.
Uważaj, bo ja tam ślad zostawiłem. <laughs> Wytopiłem się trochę.
Bierz wskazóweczkę.
Mogą być też, nie?
Na pewno są.
Tak, próbuję wziąć.
Cio, cio.
Tam są, na lokacji słychać było. Bili coś.
Blisko są.
To no, na pewno typy.
Tu kolesia bije. Kurde. Znaczy koleś bije zombiaka.
Zombiaka.
O, tam jest. Tam mam kolesia jakby co.
No on po murze nie przyszedł, on cofnął, tak? Tam.
No.
Wodą coś jeszcze.
To przez stronę, bo to mam blisko kolesia.
Ja zabijam. To czekaj na mnie, to ja biegnę do ciebie chociaż czy cokolwiek.
Dobra.
Sam tam będziesz?
Ja tu powoli, wiesz. Powoli się wychylam. Jeden dostał, dwóch jest. Ten z lewej to jest tam. Jeden po prawej, drugi po lewej. Rozdzielili się, jeden jest z lewej. O, zginął, okej.
Zginął. A ty go czym trafiłeś? Nie, oni się biją tam, lol. To podjazd.
Dobra, tu za ścianą jest koleś. Podejdźmy go od bossa. Czekaj, jak tu wyjść stąd? Okno było. Tu się wyskakiwało, tak.
Przez okno, tylko ja nie mam jak, bo mnie boss blokuje.
Mam go.
Idę już do ciebie.
Leży.
Nice.
Mam jeden nabój na suście.
Bo przeładowujesz.
Tu jest amunicja, muszę broń zmienić.
Beczka, nie stój przy tej beczce, to jest zły pomysł.
Czy to jest blask ziemi?
Nie mam pojęcia. Nie znam tych skinów już.
Nie wiem, biorę trzystrzałowiec jakiś.
Do mnie ktoś strzela z daleka, z silencera.
Okej, dobra.
Dostałem jeszcze z kuszy chyba.
Kitram się. Tam gdzieś niżej, niżej, o tutaj kitrają się, wiesz? Ale nie widzę ich teraz.
Tam.
Coś rzuca znowu.
A, czoka.
Okej.
Buła.
Super.
Śpi.
Padł?
Tak, tak.
Super. A gdzie kumpel?
Nie wiem, ale to nie biegnij sam.
Dobra, podchodzimy, to ja już jestem tu.
Bo schodzę, bo ja mam trochę daleko.
Trzeba go odciąć, nie?
Chyba że był jeden.
Tu jest jakiś wieśniak jeden.
Tu coś biega. Tak mi się wydaje.
To ja chyba.
Za skałą.
Nie wiem, czy w krzakach nie ma kogoś, czekaj.
Może być za skałą po prostu. Rzucam coś.
Znaczy tu nie widzę nikogo, nie? Żeby ktoś się ruszał.
Też nie. A w sumie mogliśmy sprawdzić, czy boss czerwony. Biały boss, dobra.
To super. Tu jest jeden typek. Ja go lutnę, Bornheima ma.
Tu masz Winfielda Silencera, Vetterli Silencera. To ci będzie pasować amunicja ta sama. Nie wiem, co on miał jeszcze.
Tu jest Vetterli Marksman też, wiesz?
A to jak uważasz? To jest lepsze tutaj ten silencer niż Marksman.
Tak?
No.
Okej. A gdzie on padł? O, widzę go.
To dwóch wieśniaków. <laughs> O, tu jest Bornheim.
No wiem, ale Bornheim to jest...
Chcesz Bornheima? Na palący?
Caldwell Conversion. Nie, ja tutaj się zadowolę tym, co mam.
Ja sobie wezmę. Ale widzę 3 ciała, a nie 4. To mnie martwi. A ty nie zabiłeś tam wcześniej jednego pod tymi schodami gdzieś? Przy tej beczce?
Zabiję. Tak.
A, no to 4 są, okej.
Dobra.
To się zgadza. No i ekstra.
To co? To na bossa.
O, ale dostał z tego karabinku.
Tu siekiera. To bierz młotek, ja biorę siekierę i jedziemy go. Tu masz młotek. Idziemy się żegnać z Butcherem.
Pozlutowałbym tego, co
Okej.
zabiłeś.
Mhm.
Gdzie on był dokładnie?
Przy beczce z drugiej strony. Zaraz chodź, wyprowadzę cię, jak bossa zabijemy.
A, dobra, to na spokojnie.
Jeszcze się zastanawiam, a gdyby znaleźć te 2 na 2 te ostatnie jakieś fanty i figurki eventowe.
No idziemy, ale to myślę, że po zabiciu są.
No wiem, wiem.
Dwa razy go uderz i uciekaj, nie?
Ty mi pomożesz, czy nie bardzo?
Nie, dwa razy go uderz i uciekaj. I niech się on jak dalej działa, to mniej HP dostaje.
No kurde.
Mniej obrażeń. A, dzień dobry.
Dzień dobry.
Idę go uderzyć teraz ja.
Biało jest.
Palę się. Odsuń się od drzwi, jak możesz.
Jasne.
Dzięki. O, mam jeden pasek. GG.
No kurde.
Ale kiepsko. Ja będę z kuszy strzelał do niego.
To ja się nim zajmę. Luz, luz.
Biało cały czas jak coś. I uciekaj. Dwa uderzenia, uciekaj.
Mhm.
Ja będę z kuszy walił do niego wtedy. Biegnie. Daj mu jeszcze chwilę.
Mhm.
Żebyś nie padł mi kaftan, nie? Bo będzie przypał. Mam dynamit, mogę mu rzucić.
Jak chcesz. Czekaj, ja go zabiję tym Vetterli, żeby odblokować sobie, co?
Okej, jak chcesz. Chcesz jeszcze pomóc z kuszy raz strzelić do niego. Nice.
Ostatnim nabojem. Biało. Teraz full HP.
Git.
I tutaj, kolego, mamy tego pana, który się pali od beczki niestety.
A tu Silencer leży w ogóle pistolet.
No widziałem.
Aha, ale za miejsce dziwne.
Tam gdzie jego miejsce? <laughs> O Jesus.
<laughs>
O jejku.
Nie, to ładnie go postawili. W dobrym miejscu.
No, to zbieramy bounty. I co, i fruniemy chyba, nie? Do wyjścia. Nikogo już nie ma. Oglądałeś Człowieka w ogniu z Denzelem Washingtonem?
Tak. A mi się ze szklaną pułapką to teraz kojarzy cały czas, jak tak ucieka.
Boże, uwielbiam ten film. Tak?
Tak.
<laughs> Ojejku.
<laughs> Ten ogień wszędzie.
Ja nie mogę. Ale to wygląda.
Jakąś strzałkę z wagą mam po lewej stronie po lewej stronie od HP na samym końcu. Nie wiem w sumie, co to jest. Nie wiem, czy też masz coś takiego.
No mam, ale też nie mam pojęcia co to. O rany. Coś jakby waga może?
A zombiaki zabiłem. Co jeszcze raz?
Coś jakby waga może? Albo ta przysięga, co wzięliśmy?
No.
Nie wiem. Czekaj, masz mało symboli przysięgi, by pogłębić przysięgę. Czyli widzisz, trzeba chyba zabijać kolesi, nie wiem. No dobra. Poszło zgrabnie.
Też są w wodzie, uważaj.
Nie ma.
A jednak nie.
No. No i spoko. Dobry mecz. Ciekawe, ile zrobiliśmy expa. Może ta paląca mapa to jest mistrzostwo świata.
Nie wiem, ile zrobiliśmy typów? Czterech? Pięciu?
Nie wiem, ale ta mapa to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jakie dodali w ostatnim czasie. Serio.
Tak, popieram.
Coś pięknego.
Teraz jakiś palący boss by się przydał, że trzeba go gasić co chwilę czokami.
Jeszcze raz.
Palący boss by się przydał, trzeba go gasić czokami. Jest niby w sumie, można gasić tego przecież, rzeźnika, nie?
No.
Czokami. I on wtedy się nie pali.
Wiesz co było fajne?
Aczkolwiek biega szybciej i mocniej bije.
Wilkołak, który tu w ogniu biega cały czas w ruchu, jest i uderza, ale jedyny sposób na przykład by go zatrzymać, to jest strzał z shotguna z bliska, on się wtedy przewraca. To by było coś.
I że się przewraca i wtedy możesz go chwilę bić. Okej, to by było super. <chuckles>
Moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcinek z Hunta się wam podobał. Jeżeli Hunta chcecie więcej, pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji i dzwoneczku i napiszcie mi też w komentarzach, że chcecie więcej Hunta, no i wpadnijcie na Twitcha i możecie też wspierać kanał na Patronite, ale o tym za chwilę, a ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.